A little bit insecure, a little unconfident, 'cause you don't understand to do what I can, but sometimes I don't make sense. What you never want to say, but I've never had a doubt. It's like no matter what I do, I can't convince you for once just to hear me out.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii <laughs> Torchlight 2. <laughs> Jest ze mną mój najlepszy kumpel.
Nie wiem. A, kurwa.
Jest ze mną mój najlepszy <laughs>
Ja się popłakałem, kurwa.
kumpel Kamil.
Nie.
Można się zresztą zorientować po niku.
A kurwa, śmiesznie jest w chuj ty.
Będziemy grać w Torchlighta na modzie... Kurwa. <laughs> Teraz ja zapomniałem.
To się nazywa Synergies Mod i ja odpalę szlugę, się zamknę i pomyślę nad skillami.
Dobra, dawaj, leci.
Czekaj. No ogarnę skille, bo mi się jakiś Marcin na Skype'ie pojawił. Ty, bo ja tu myślę, że
No, myślisz, dobrze, dobrze.
mogę się zrobić pod coś takiego, że zaklinam, kurwa. Znaczy, kurde, przepraszam. Te.
Nie, przeklinać możesz.
Kurwa, czekaj.
<laughs> Kurde, kurwa.
No, bronię tego, o, no.
A ja się robię pod Hunter Skills.
A mogę by... Po co?
Hunter Skills.
Mogę jakoś... Ty, tu mogę być jakimś wysysaczem życia i życia i życia i many i wszystkiego. I mogę wilkołaka... O, mogę wilkołaka przyzwać.
LOL?
No. A tu mam weapon damage. No nie wkurwiaj, znaczy... Mogę smoka przyzwać, to ja mogę smoka przyzwać, mordo.
A.
To nie wiem, czy ja to przyzywam, ta? Ale tu nie, no kurwa. Nie wiem, chyba lecę pod to coś, co pali manę, bo tu tak patrzę. No, bo tutaj chyba... Ty nie wiem, jak to się dzieli, bo w każdym drzewku jest przyzwanie, jakieś zaklęcie.
Nie wiem. To najwyżej po tym odcinku ogarniemy jakieś poradniki na necie.
O, tu mam coś jeszcze. Nater Slash. Ale to są wojownicze. Tu mogę jakiegoś...
Stary, ale na ciebie światłość z nieba spływa.
Na ciebie też. Jesteś wybrańcem. Kurwa, nie trafiłem popiołem do popielniczki. Kurwa, jeszcze... A, bycie.
Dobra.
Czekaj. Dobra, wiesz co? <coughs>
Lecimy na czuja.
Pójdę we wszystko, co bije, dobra.
Ty chyba już wszystko powybijałeś.
Nie. A, ty, no, nie. To ja mogę tak, że ja już wybiłem to i tego już nie ma? A kurwa, zobacz.
O, biorę knykcie.
A co to jest? Knykcie? Nie, ja wezmę te coś, co daje życie, mana, mana, mana.
Życie mana, mana.
Czekaj, inwentory, buty mi już nałożyło elegancko. No dobra, to nie zapierdalaj, tak muszę. Ty, tam byłem, wiesz?
O! Właśnie zauważyłem.
No. O, tutaj doszedłem, znaczy tutaj trochę dalej, o tło doszedłem, wiesz?
Trzeba zbierać hajsik.
Mordo, skrzynka. Mordo, potwory.
Mordo, chcesz jakiś niezidentyfikowany pas?
Nie słyszę, bo napierdalają.
To ścisz sobie.
No. Czekaj, bo moja mana jest mała, ty.
Ogólnie to już level zdobyłem. Dobra, biorę.
Ja też zdobyłem level. Coś mnie bije. Gdzie ty jesteś?
Ale teraz zarąbiście, że jak to pokazuje nam tego.
Ej, mordo, gdzie ty jesteś? A, ty tam jesteś. Dobra, lecę do ciebie.
Zarąbiście, że pokazuje ilość HP potworków przy tym modzie. No.
Tak?
Bo przedtem jak graliśmy w marcu, to nie pokazywało ich. Było chujowe.
Zium. No ja nie wiem, nie pamiętam. Wiem, że kojarzę tylko te potworki, co mnie zawsze wkurwiały, bo one są szybkie. Wiesz co, ja mam dużo rzeczy.
Ja muszę rozdać skille już.
Coś...
Fajnie.
A ja mogę miecz.
Rozdałem skilla akurat w tego, którego nie chciałem.
Ty, ja mogę z mieczem biegać.
Wiesz?
Tak?
No, będę z mieczem biegał jakimś magicznym, widzisz? Czekaj, jak rozdać skille? Skille. Mana missiles 40%. A, ty! Bo ja im lepszą broń mam, tym większy procent. Mordo! Ja mam... Co to jest? Jak ja mogę zrobić te drugie? Ty! Jak ja mam po prawej stronie, znaczy prawym przyciskiem, nie?
No.
To stop, to się. Czekaj.
Spoko.
O!
Moja apaka.
Patrz, co ja robię, ty!
Moja apaka bije z jakichś kolorowych tych kręgów.
Żyga tęczą, ty. Ja tu kryty napierdalę. Ja jestem magicznym mieczem, znaczy tym magikiem, kurwa, z mieczem i...
Jestem magicznym mieczem.
<coughs> I napierdalam jakimiś wyziewami, nie? To jest hardcore, ale ogarnąłem tylko to, że ja mam procentowy damage z broni w skillach, więc muszę mieć zajebiste miecze.
A. Ja muszę mieć bronie, które kradną życie, więc wiesz.
Więc tak będzie... No dobra, mordo. Ja mam jakiś tam miecz. Ty, a jak rozdać resztę skilli tych takich? Ja lecę pod te środkowe, man.
O, akurat dla mnie <laughs> wyrzuciło.
To co ja chcę? Strength'a czy Dexterity? Czy Focus? Czy Vitality? Focus.
Ja bym dawał na twoim miejscu 2 focus, 2 vitality i 1 w siłę.
Co? Dałem 5 Focus. Może być?
Dobra.
Travel to Sherlock? A, Self-Rock, kurwa. Gdzie jest? Ja tu mam... Ja z kim? Z kim ja tu muszę pogadać? A, tu mam.
Tutaj, gdzie ja jestem.
No tak widzę, tak? Nie chwal się.
A ja mogę latać z dwiema brońmi.
Ty, ja tu mam 91.
LOL. Jakiś nowy, nowy loch jest. Ale się boję tam schodzić.
Czekaj.
Nie, to jest zły pomysł.
Mordo. Jak ja dostałem już jakąś magiczną różdżkę. Na piąty poziom, albo na 25 fokusa. Gdzie tu jest ten loch? Czekaj, idę wziąć miejsce.
Taki zielony teleport tam. Tam, gdzie masz wykrzyknik.
Bierzemy go, nie?
No, ja właśnie wszedłem tutaj. Ale się boję.
<coughs> A ja dostałem skilla już.
A.
Ja będę walił w fokus i... Ty, czekaj! Patrz, patrz na to, patrz co teraz będę odpierdalał, nie?
A tutaj quest jest jakiś.
52 damage'a na sekundę. Patrz, patrz co ja teraz będę odpierdalał. Patrz na to, czekaj.
No.
Coś ja to załadowałem. Co ja... Czekaj, bo mi się coś... Gdzie ty w ogóle jesteś? Gdzie ty jesteś? Ty już poszedłeś tam dalej?
No.
To czekaj na mnie, ty mordo, bo cię nie widzę. Jestem przy takim zielonym patołachu.
Wszedłeś do tego zielonego teleportu.
No ja przy takim zielonym patołachu jestem. I jestem teraz przy Realm of Discord.
O kurde. Bije się z potworem, który ma 500 HP i jest na trzeci poziom.
Ty, kurwa, gdzie ty jesteś, bo ja nie wiem. Ty wszedłeś do tego teleportu z jakimś zielonym kozakiem?
No.
A, to czekaj na mnie, ty. <clears throat> Chcę pokazać, jak...
Spoko, uwierz, nie mam zamiaru nigdzie się ruszać.
Czekaj, bo mi się ładuje. I ładuje.
Wiesz z czym się bije?
Nie wiem.
Z elitarnym karaluchem.
To to?
No.
No jak on już padł. Czekaj, gdzie on jest?
Ile hajsu dodatkowego.
No, chuj mi hajs. Dobra, mordo, idźmy stąd gdzieś.
Nie wiem, co tutaj trzeba zrobić.
Dobra, mordo, patrz, co to było w ogóle.
Chcesz tarczę? Czy tobie niepotrzebne? Dobra, niepotrzebne. <laughs>
Ty nie wiem. Myślałem, że to będzie fajniejsze. A nie, to ja tu napierdalam w ogóle daleko.
O kurde.
Patrz, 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 patrz na to, to jakie przez pół kurwa tego... Czekaj, bo tu magiczne macki mnie biją.
Mnie też.
Zbieram wszystko. Kradzione nie tuczy. Ty, ja krytyki mam po 200, 300.
Stary. Zbieraj przedmioty, naciśnij alt. Patrz ile przedmiotów.
Widziałem, ja już wszystko pozbierałem, tylko ja to pokradłem, zanim to wypadło, nie?
A, bo zapomniałem, że tutaj jest ten.
Po działlotach, no.
No tak. Zapomniałem, że to nie Diablo, że tutaj każdy nic. Ale tutaj jest jakiś większy lot, mi się zdaje.
No tak troszkę. O, dostałem Golden Chest, już.
I co wypadło?
Nie wiem. Czekaj, nie...
Jakiś...
Coś się zatrzęsło się, coś mi nie podoba. Jak się coś trzęsie, to jest niefajnie.
Nie, dobra. Czekaj, mapę odpalę.
Ty!
Jeszcze nam zostało kilka korytarzy do zwiedzenia, więc chodź.
W ogóle, mordo, to ja mogę nosić... Nie ogarniam tej postaci, ty, ja mogę nawet pistolety nosić, nie? Abym miał jak największy damage na sekundę.
Lol.
Alberto. 41% z damage'u broni mam.
Nie wiem, podoba mi się ten mod.
Czy jest taki kosmiczny, kurwa, nie wiem, o co w nim chodzi.
No. Strasznie szybka rozgrywka tutaj jest.
Tak mi się zdaje lekko, że pobiegliśmy chyba na oko. O nie, o kurna.
Czekaj, manę nie mam, mordo.
Gin szmato.
Dobra, potionki zawsze spoko. To czekaj, dawaj jeszcze tam idziemy, bo tam jeszcze, no tam nas jeszcze nie było.
No.
Tu mam jakiś...
Nas wszędzie nie było.
Kurwa, coś się trzęsie, mnie to wkurwia. Denerwuje znaczy.
Wiesz, co mi wypadło? Coś na 100.
Nie wiem.
poziom. No.
Serio? To ten mod mi się tak nie podoba, to trochę.
Nie, to Poison Damage take Minor Soul of Curing.
Dobra, tam po angielsku tak mi mów. Czekaj, bo ja się biję z jakimś wielkim piecem, chodź tu, kurwa. A nie ty. O, tu boss pewnie wyskoczy na koniec. Ty, ja więcej biję z broni niż... To ja chyba mogę. To wiesz co? Ja będę czymś w podobie do ciebie. Tylko że ja mogę wysysać życie też, tylko że ze skilli. Tak na to wychodzi.
Odblokowałem kolejne osiągnięcie. Król Czempionów.
Jakie?
Spoko. Nie gramy 20 minut, a już kolejne osiągnięcie.
Ja mam sarkofag. I szkieleta. Jeb, mordo. Czemu? Bo o.
Coś czuję, że tutaj przyjście było złym pomysłem.
Czemu? Jak tu kurwa nic nie ma, ty. Jesteśmy praktycznie nieśmiertelni we dwójkę. Znaczy i tak pewnie zaraz padniemy, nie? Znając życie.
Nie wiem, ale coś tutaj powstaje, coś mi się, coś, nie.
Ty, jak ja... Czekaj, bo tu boss biega, ten chromomono coś tam.
I Thornbiter jakiś.
Nie, to jest w ogóle... No, wyglądał jak chromomomo jakiś, kurwa. Nie doje piebany.
Teleportowało w ogóle mnie gdzieś. Ja w ogóle mam już czwarty poziom z dupy. A, ja potrafię robić otwarcie tej rany, czaisz? Mam staw jakiś dobry.
Ja mam wszystko, czyli się zbieram, kradnę wszystko na potęgę, ty.
O, golden chest. I co może powiesz, że jeszcze może...
Czek.
Ja w ogóle jakieś trucheony zbieram. A. Damage per second, ale nie wiem, czy to jest
Ty, ja wbiłem poziom czwarty, ale ja to nie... Nie.
36.
Na następnym poziomie.
Ja będę bił z młotków.
A
<laughs> Dobra, musimy iść dalej. Bo jeszcze jednego nie odkryliśmy.
No. Czekaj, myślę, kurwa, co takie ze skilla pierdolnąć teraz. To ja
Ja skille mam dwa do rozdania.
mogę sobie się leczyć, to mi się, nie wiem, chyba to jebnę, ale... Kurwa, jak? Jak masz tego, nie?
No.
A czy nie, czekaj, ja chcę to. Ale jak mam, kurwa, pod prawym przyciskiem, nie po prawej stronie, jak mam te magiczne rzeczy, nie?
No.
Te magie wszystkie, to ja mam dwa do wyboru, takie kurwa sobie sloty. Jak to pierdolnąć ten drugi, bo ja mam dwa te.
Dwa skille, nie?
No.
To masz tego. Ten pasek tych.
Ale jak użyć drugiego skilla w sensie?
Powiem ci tak, jeszcze ja to ogarniam. <laughs>
A.
Nie, bo masz przy życiu takie z bronią okienko i po drugiej stronie masz ze skillami.
O! <laughs> Mam kapelusz, który wygląda jak gówno. <laughs> Nie wierzę. Rozpierdala mnie to ty. <clears throat> Kon 30 over 5 sekund critical chance. O, mordo. Knockback. Ty no ogólnie ja mogę mieć pistolet. Idę z pistoletem, będę strzelał dubeltówą. Dobra, tu już nic nie ma, no to lecimy dalej.
Ja wyglądam jak przyczajony tygrys w swoim tym.
No, tak, tak, Piotrek. Pa, ja patrz, strzelam, mordo.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Ty nie, bo ja nie.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Ja chcę, nie to. Chcę to.
Raz, dwa.
Czekaj, bo mam to. Ty biegniesz gdzieś? A, nie, nie biegniesz nigdzie. Czekaj, tędy, tam.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Patrz, no, będę to, z tego. A, bo to nie jest ten, kurczę, mordo. To, ale to odrzuca. Patrz, to jak to teraz ma zasięg mam. Dobra, lecimy przecież. Moje. O, z tego więcej napierdalam. Ty, bo cię magiczna puma goni.
Co?
Magiczna puma cię goniła, nie widziałeś?
Nie.
No patrz.
Kurde, mamy coś pokonać, a tutaj nic nie ma.
No może, bo tu nie miało nic być. No, wyjdziemy na lewo. Tutaj. O, masz, grubas.
Troglodyta.
Grubas jakiś, kurwa, nie?
To był troglodyta.
Dobra, ale gruby troglodyta.
Bo nie ćwiczy, bo nie przeszedł na dietę.
Pochuj mu dieta.
Bo jest gruby.
No tak. Czy jak jesteś gruby, to nie musisz mieć diety. Bez sensu, no dobra. Czekaj, bo ja tu jakiś kapelusz.
Ja w ogóle tej lokacji nie ogarniam. Chyba coś przegapiliśmy.
O!
Tak mi się troszeczkę zdaje, wiesz?
Nie wiem, dam Strange'a. No będę dawał co level po 5 w coś tam, bo nie chce mi się nawet myśleć nad skillami. A czekaj, no tam byliśmy, kurwa. Wiesz, gdzie nie byliśmy?
Gdzie?
Nie wiem. Ale na pewno tam nie byliśmy i tam idziemy. Nie, ty, no kurwa. Ty tu już chyba...
Byliśmy wszędzie.
A tu masz... W ogóle misję masz.
Wiem, że mam misję.
Może masz zniszczyć jakiś ten... Właśnie. Czekaj, jak włączyć tą mapkę na cały ekran?
M.
Wszędzie byliśmy.
No wiem właśnie i to mnie martwi, kurna, jak stąd się wydostać? Dobra, ty, ja się teleportuję do miasta.
Może tu... Nie, czekaj. Wiesz jak to... Czekaj, a rozpierdolę...
Trzeba wszystko porozpierdalać, co możliwe.
Nie. Ale tu wszystko jest porozpierdalane.
Czekaj, misję sprawdzę w ogóle, gdzie my mamy iść? Enter...
Nie wiem, ja i... Ktoś dzwoni, czekaj. O Jezus. Zaraz, czekaj.
Tu gdzieś, kurna, jest jakieś zejście. Musi być jakieś zejście.
Kurde.
Jezu, ile to zajęło. Boże, dzisiaj mój brat też ma urodziny. Ty, ja biegam i rozwalam wszystkie skrzynki.
Ja szukam jakichś schodów tajemniczych czy coś.
Może trzeba... Nie wiem, ja biegam i rozwalam beczki, bo już mi się zaczyna nudzić. Znaczy, no, nie nudzić, ale... No, powiało kurzem, super. Na początku nic nie było?
Nie. Patrzyłem.
Coś się cały... Co?
Mamy tutaj pokonać kogoś, ale my z nim właśnie nie walczyliśmy jeszcze.
Przecież rozwaliliśmy wszystko, a nic się... Kurwa mać! No? Ty. Tam jest jakieś zejście, tylko jak tam zejść?
Też się zastanawiałem.
To...
Gdyby dało się rozwalić te szkielety, to by było łatwiej. Może jakaś podpowiedź w tych szkieletach, kurna, jest. Nie. To jest niemożliwe.
O. Czekaj. I mogę coś zrobić.
Co?
Zwiększyłem sobie HP do 600. Nie. Nie wiem, co ja zrobiłem. Nie wiem, po co ja tego...
Mamy szukać jakiegoś Warforge.
Warforge.
Fajnie, jeszcze zwiechę złapałem.
<laughs> Ty, no magiczny klimat tego moda jest. Coś cały czas mi się tutaj burczy, jakiś potwór. Aczkolwiek.
Kurwa, kondycję. Na święta.
Powinni zrobić dodatkowe coś jak kondycja tutaj, rozwijanie kondycji czy czegoś.
Aha.
Bo tyle się nabiegaliśmy tutaj, że kondycji mamy w chuj.
Człowieku. Żebym ja w realu tyle biegał, to... Nie wiem, kradnę złoto, wszystko znajdę. No mi się wydaje, że przy tej dużej skrzynce powinno być coś. Ty też masz...
Tutaj w ogóle złoto z dupy się pojawia.
No, bez kitu ty.
Ja biegam cały czas na alcie, żeby zobaczyć coś, co mogłem przegapić. Nie, tu chyba ten quest akurat jest jakoś niedopracowany zbytnio. Nie, bo tutaj są jakieś przejścia, tunele na dole, nie?
No właśnie.
Nie wiem, się tepnę do miasta i sprawdzę od zewnątrz, jak to wygląda. Może jest... Nie wiem, może kilka jest tych.
Co kilka? O, tu jakiś... W ogóle sobie się coś... Ty, no zabrałem wszystko, co mogłem zabrać.
Jeszcze raz schodzę do tych Ember coś tam.
Mhm. A ja? Nie wiem, tu coś powiewa. No klimat jest, tylko że trochę mało potworów, a ja bym się ponapierdalał już. Nie wiem, pozbieram wszystko.
C.
To co ja mogę zrobić? To jest do dupy. Powyrzucam. Jakaś tarcza. Jakieś działo. O, mogę drugą broń ustawić. Jak się przyłączam bronię? A, W. Dobra, mordo, spoko.
Nie, cały czas każą mi wchodzi do tego Realm Discord.
Więc...
Jeszcze chwilę i kończę odcinek, bo już 25 minut minęło.
Ty, czekaj, czy ja mogę tarczę ze stafem nosić? Nie. Ty, mogę nosić tarczę. To postać jest taka trochę bez sensu. To ja mogę nosić wszystko, abym miał duży damage, nie?
Coś tutaj jest nie tak.
Nie, mordo, wszystko jest okej. Sobie stoimy i fajnie jest.
Tutaj jest dźwignia, patrz.
Gdzie?
Stoję przy dźwigni jakiejś.
Ale ja ją otworzyłem, bo to trzeba było otworzyć tą kratę do tego tu złotej skrzynki.
A.
To tam na górze też jest dźwignia. Mi się wydaje, że coś przy tej skrzynce powinno się respić. No ale to było, my rozwaliliśmy te potworki wszystkie, nie?
No.
Znaczy, no tak, jakbyśmy nie rozwalili, to by to było, aczkolwiek. Wiesz co? Dawaj do teleportu na miasto. I wywalone jajco na ten quest, bo ja tu nie widzę nic sensownego.
Dobra, teleportuję się do miasta.
No to czekaj, tam masz teleport otwarty, młocie.
Sorki, nie mam odkrytej tutaj mapy.
No jak nie?
Bo wyszedłem.
<laughs> Czekaj, wiesz co zrobimy?
Ja na pewno kończę odcinek, od tego zacznę.
No, dobra.
Dzięki wam za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Torchlight 2.
Dobra.
Na razie.